Chciałem Państwa e, złożyć Państwu życzenia. Moja redakcja cała chciała Państwu złożyć życzenia e, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. W Kaczym Szańcu dzisiaj jest pan prezes, widzę, światło się świeci. E, ja przygotowałem jednak prezent dla pana prezesa na tą najbliższą, nadchodzącą przyszłość, na ten rok, który e, teraz będzie, e, dwa tysiące dwudziesty piąty, prawdopodobnie dla pana prezesa dosyć sporą zmianą życiową. Tym prezentem, proszę Państwa, to są węgiersko-polskie albo polsko-węgierskie rozmówki. Ze względu na to, że teraz Prawo i Sprawiedliwość razem z dawną Solidarną Polską będą opuszczali nasz kraj i do pana Viktora Orbana zmierzali na zasłużoną emeryturę i będą tam tworzyli coś na uchodźstwie, to ja przygotowałem, proszę Państwa, rozmówki węgiersko-polskie. Kellemes karácsonyi ünnepeket. To jest Wesołych Świąt, Szczęśliwego Nowego Roku, przepraszam, to jest Boldog új Évet. Boldog új Évet, jakkolwiek by to zabrzmiało dla niektórych z Państwa, nie, żadnych wulgaryzmów tu nie było. Wstępu do pana prezesa pod choinkę nie mam, więc udam się z tym prezentem do skrzynki na listy. Panie prezesie, to Mikołaj z redakcji Wolne Media postanowił panu te rozmówki węgierskie wręczyć. Jest słownik i gramatyka, także to dla pana, rozumiem, nie będzie problem korzystanie z tego. Oczywiście drogą jedynie mi znaną, gdzie jest możliwość przekazywania panu tutaj różnych y, rozmówki zostały schowane dla pana prezesa. Panie prezesie, prezent jest w skrzynce na listy. Wesołych świąt, spokojnych. Chciałem też trollom, którzy tu będą wypisywali, to im życzę to jako ruski agent. Wszystkich chciałem pozdrowić, wszystkich świątecznie. I proszę Państwa,
Stille Nacht, laute Nacht, keiner.